Takie.
Jedziesz. <laughs> Tylko nie wiesz tego dosłownie.
Tylko Tomek.
A Jarek, bo nie wiem, jakby co to się będę łapał, dobra.
Tylko?
Ty bydle duże jesteś. Tu już nie ma śrubek, uważaj.
No.
Mówię, tu nie ma śrubek już. O, tu masz, dobra. Skałki powinniśmy mieć jako trening.
Raz w tygodniu, nie?
No. No dobra, stary.